Ostatnie trzy lata to ważny czas dla adwokatury. Współpracowaliśmy z trzema ministrami i musieliśmy zmierzyć się z trzema pomysłami na wymiar sprawiedliwości. Dzięki dużej aktywności adwokatura stała się bliższa ludziom i zaczęła nadawać ton debacie publicznej. Cele, jakie sobie postawiliśmy na początku kadencji, zostały osiągnięte.
Naturalnym dylematem mijającej kadencji był problem adaptacji ogromnej rzeszy ludzi, którzy napłynęli w ciągu ostatnich trzech lat do adwokatury. Jak zagospodarować tych ludzi i dostosować do obyczaju, historii, tradycji adwokackiej. Drugim problemem była kwestia przebudowy infrastruktury materialnej adwokatury, by mogła ona sprostać zadaniom w dwudziestym pierwszym wieku. Wydaje mi się, dzisiaj po trzech latach wspólnym wysiłkiem kolegów z I S P i z Naczelnej Rady osiągnęliśmy sukces, za co serdecznie wszystkim dziękuję.
Pokazaliśmy, że adwokat to zawód wyjątkowy, a zarazem przystępny dla obywateli i stojący po stronie słabszych i poszkodowanych. Aby to osiągnąć, postawiliśmy na nowoczesne środki. Przygotowaliśmy specjalne materiały promocyjne nagłaśniające akcję ubezpieczeń ochrony prawnej. Staliśmy się bardzo aktywni w mediach społecznościowych, a dzięki Komisji do Spraw Komunikacji pod opieką adwokata Rafała Dębowskiego odświeżamy naszą stronę N R A. Z kolei portal adwokatura kropka p l stał się ważnym źródłem informacji nie tylko dla środowiska, ale i dziennikarzy. Zorganizowaliśmy także festiwal kina prawniczego Adwokat w roli głównej. Takimi działaniami pokazaliśmy, że adwokaci są nowocześni i idą z duchem czasów.
Komisja Praw Człowieka przy Naczelnej Radzie Adwokackiej, której miałem zaszczyt przewodniczyć w tej kadencji, postawiła sobie za cel, by adwokatura stała się ważnym uczestnikiem debaty publicznej na temat praw i wolności jednostki. Jedna z naszych pierwszych inicjatyw, nasza pierwsza konferencja dotyczyła retencji danych telekomunikacyjnych i podsłuchów. Między innymi dzięki naszej postawie i stanowisku Naczelnej Rady Adwokackiej okres retencji danych telekomunikacyjnych został zmniejszony do jednego roku. Cieszę się, że także na innych płaszczyznach nasze inicjatywy spotkały się z uznaniem i wpłynęły na praktykę stosowania prawa i świadomość publiczną.
Sukces odniosły konferencje na temat dyskryminacji kobiet, pomocy prawnej z urzędu czy wolności słowa w mediach. Rozgłos uzyskiwaliśmy nie tylko dzięki ważnym tematom i szanowanym gościom, ale też narzędziom do informowania o tych wydarzeniach.
Udało nam się powołać do życia Centrum Mediacji przy Naczelnej Radzie Adwokackiej, które szybko stało się ważną ścieżką rozwoju zawodowego dla adwokatów. Uważamy za swój sukces, że mogliśmy swoim działaniem przyczynić się do zdynamizowania i upowszechnienia społecznego tej instytucji. W ciągu ostatnich trzech lat w N R A odbyły się sześćdziesiąt trzy posiedzenia prezydium. Zorganizowaliśmy kilkadziesiąt konferencji naukowych i problemowych. Uhonorowaliśmy sto sześćdziesiąt osiem osób odznaką Adwokatura Zasłużonym. Byliśmy aktywni w obronie poszanowania praw obywatelskich oraz niezależności adwokackiej poza granicami naszego kraju, w Gruzji, Kazachstanie, Azerbejdżanie, Turcji czy Białorusi. Otworzyliśmy się także na młodych.
Dobrze odnaleźliśmy się w nowej rzeczywistości, zarówno dzięki naszej ambicji, a także dzięki otwartości i wsparciu organów adwokatury. Udało nam się wprowadzić nowe tematy do wewnątrzśrodowiskowej dyskusji. Zastosowaliśmy nowoczesne formy i kanały komunikacji, jak również pokazaliśmy nasze zaangażowanie w proces budowania nowoczesnej adwokatury.
Ale nie zapomnieliśmy o swojej historii i tradycji. Uczciliśmy pamięć poległych adwokatów podczas biegu Powstania Warszawskiego. Hołdem dla naszych nauczycieli zawodu były filmy o nestorach adwokatury i o prezes N R A Marii Budzanowskiej. Przygotowana została także książka Historia adwokatury. Ostatnie trzy lata to praca nad zmianą postrzegania adwokata. Skutecznie walczymy z mitami. Wzrosła świadomość, że adwokat jest dostępny dla obywatela, nie kosztuje majątku i stoi na straży wolności obywatelskich. Obroniliśmy jakość naszego zawodu.
Udało nam się obronić wszystkie nasze zasadnicze postulaty. Po pierwsze, aplikacja adwokacka pozostała główną drogą dostępu do zawodu adwokata. Po drugie, uregulowany został status aplikanta adwokackiego i zwiększone zostały uprawnienia aplikantów adwokackich. I po trzecie wreszcie, wprowadzony został przedmiot etyka zawodowa na egzaminie adwokackim.
Jako samorząd jesteśmy dużo mocniejsi.
Chciałbym, żeby adwokatura była ważnym elementem opiniotwórczym w, w ramach naszego społeczeństwa obywatelskiego, by tak jak przez ostatnie dziewięćdziesiąt pięć lat stała ona przy człowieku, dawała mu wsparcie, ale z drugiej strony by była to adwokatura przyjazna adwokatom, by była to adwokatura nowoczesna na miarę dwudziestego pierwszego wieku.